Yo, yo, siemanko, z tej strony Kiler i witam w pierwszym odcinku z serii Pisanie skryptów. Także tego. W pierwszym odcinku powinno się ogólnie opowiedzieć na temat skryptów troszeczkę, wyjaśnić jakieś podstawy, gdzie szukać pomocy, informacji i ogólnie taka ogólna część pierwsza to będzie informacyjna, więc wszystkie informacje i w ogóle. Zacznijmy od tego, gdzie szukać pomocy jakiejkolwiek, czy problemy, odpowiedzi na różne problemy. Wpisujemy sobie coś takiego i wchodzimy na stronę skript.pl. Tutaj wam chętnie pomogą, jest to bardzo, bardzo fajna strona, często na niej bywam. Tu piszecie jakieś problemy, dodatki, problemy. Tu piszecie pytania, problemy, oni wam odpowiedzą. Powinni teoretycznie odpowiedzieć przez jeden dzień, maksimum, bo odpowiadają naprawdę bardzo szybko. Następną stroną jest SkUnity. Tu macie wszystkie dodatki do skryptów, wszystkie pluginy dodatkowe do skryptów, czyli jakieś skrypty, skrypt, square'y, czy random SK, Pirate SK. Ogólnie wszystko. Tu macie także brane pod uwagę tak jakby efekty czy różne rzeczy z dodatków i macie też tam informacje o tych rzeczach z dodatków tutaj, dodatkowo. Dodatkowo macie dodatki. Psz. Dobra, więc tu możecie sobie wszystko znaleźć. Ogólnie później wam omówię wszystkie te efekty i w ogóle. Dzisiaj zajmiemy się jakimiś tam podstawowymi komendami. Zajrzymy jeszcze tutaj. To jest oficjalna strona skript.pl, to jest, znaczy skript. To jest są dokumentacja tego skrypt ogólnie, więc tu znajdziecie wszystko to samo co na SkUnity, oprócz rzeczy z dodatków i dodatków do pobrania nie będzie tutaj. Jakimi programami nagrywać? Jakimi programami nagrywać? Moim zdaniem, opowiem wam o trzech różnych, które znam, oczywiście jest ich więcej na pewno. Bardzo fajny jest Notepad++ z odpowiednim ustawieniem, nie będzie wam się jakoś bardzo ciężko pisało tych skryptów, bo jeżeli macie bardzo jasne, a piszecie jakieś wymagające skrypty, to wtedy później wasz oczy w ogóle zaczynają boleć, jak macie biało. Ja sobie to przestawiłem na czarne i jest ok.
Sublime Text, ja używam trójki. Kiedyś tam pobrałem. Ogólnie też bardzo ciekawy program. Tu macie jakiś skrypt mój na Lucky coś tam, Lucky Bloki. Lucky Bloki? Lucky Sheep, no a, na szczęśliwą coś tam owcę. Bo pisałem to kiedyś. No, ogólnie tutaj też. Oczywiście można, jako jeśli jesteście początkujący, możecie także pisać w notatniku. W notatniku także można pisać skrypty, co jest bardzo, bardzo ciekawe. A język skrypt to jest tylko angielski. Jeżeli byście już pisali pluginy, to już jest o wiele cięższe. Wiem, próbowałem. Ciężkie. Przejść skryptów na pluginy. Ale da radę. Większość też tam jest używana ze skryptów w pluginie, więc nie będziecie mieli jakoś problemu, bo większość jest z pluginów używane. Większość ze skryptów kodu, ze skryptów jest używane w pluginie, albo odwrotnie, bo coś z czegoś zawsze musi ściągnąć. Ja dzisiaj napiszę w notatniku pierwszy nasz skrypt. Więc zaczynamy. Podstawą, pamiętajcie, zacznijmy sobie od komendy. Czyli robimy commands, commands, dwukropek dajemy, następnie dajemy enter. Nie, tutaj dajemy, po commands dajemy sobie spację, ukośnik i nasza komenda. Powiedzmy to będzie, na co możemy zrobić komendę? Jakąś wiadomość przykładową, czyli na przykład napiszmy hej, albo napiszmy YouTube. Dobra, dajmy dwukropek, zapamiętajcie, że na końcu takich linijek jak commands dajemy zawsze dwukropki. Jest też coś takiego... Command, sorki, moja command ukośnik, dobra. Pamiętajcie, że jest coś jeszcze takiego jak on command. Tutaj damy to już w takich, oto na przykład. Ale to opowiem zaraz o tym. Za momencik. Skończmy sobie. Dobrze, i pamiętajcie, teraz po każdym dwukropku musicie dać... Gdzie idziesz? Pamiętamy, aby po każdym dwukropku dać trigger. Znaczy dwukropku dać taba. Tab, czyli po prostu tab. To nam automatycznie daje takie wytabowanie. Oczywiście to można spacjami robić, ale nie polecam, bo skrypterzy powinni to robić, skrypterzy, jeśli można tak nazwać grupę ludzi piszącą skrypty. Skrypterzy tak nie robią, bo zawsze się daje taba. No kim jesteś, to jakaś podstawa. Więc radzę dawać taba, jest lepiej. Teraz dajemy trigger. Następnie dajemy Jeżeli komenda ma wykonać jakąś wiadomość, wysłać, no to dajemy sobie send. Następnie dajemy takie oto znaczki, to i apostrofy. Apostrofy wpisujemy naszą komendę, czyli piszemy przykładowo dajemy sobie hej YouTube i buźka. Komenda zadziała, bo zadziała. Właśnie za chwilę, zaraz ją przetestujemy. Zanim jeszcze przejdziemy do pluginu do przetestowania naszego skryptu na serwerze, należy pamiętać o zapisaniu tego skryptu. Zapisujemy to w taki oto sposób. Plik, zapisz jako, dajemy sobie pulpit, pulpit, następnie piszemy swoją nazwę, czyli ja to nazwę YouTube i pamiętajcie, aby na końcu dodać .sk, bo to jest na... tak trzeba. I tu się znajduje nasze youtube.sk. Teraz odpalamy swój hosting, ja mam hosting tu, mam to FTP. Przerzucamy sobie skrypt do folderu scripts. Po wrzuceniu ogólnie pluginu tworzy nam się folder script, czyli od pluginu script. Odpalamy, znajduje się nam to. Wchodzimy w scripts i przerzucamy tu nasz skrypt. Ok, jesteśmy na moim testowym serwerze. Przetestujmy swój skrypt. Po wgraniu naszego skryptu należy wpisać sk, tu macie wszystkie pomocne komendy. Można wpisać sk reload all, wtedy reloaduje nam wszystkie skrypty. Jeśli są jakieś to rozbudowane skrypty, to wystarczy wpisać sk reload i nasza nazwa skryptu, czyli YouTube. Zapomniałem o reload, reload YouTube. Po zreloadowaniu, teraz po wpisaniu komendy YouTube, wyskakuje nam Hey YouTube. Ok, teraz dodamy do naszej komendy jakieś dodatkowe funkcje. Nie zapomnijmy o tym, aby ulepszyć jakoś naszą komendę, wtedy będzie o wiele ładniej. Czyli przykładowo dajemy sobie, aby stworzyć tak jakby linijkę pod linijką, czyli żeby ładnie to nam wyglądało, dajemy po prostu send nad sendem. Czyli dajemy sobie teraz przykładowo, C i jakoś to ładnie ozdóbmy. Będzie to tak, ja sobie pozwolę to skopiować, żeby nie tworzyć jeszcze raz tego samego. I tak to wygląda. Stwórzmy teraz permisję do naszej komendy, żeby tylko osoby z permisją mogły tego użyć oczywiście. Tutaj permisja jest wymagana, czyli jest wymagana, żeby dana komenda się wykonała. Permission. Teraz dajemy dwukropek i piszemy naszą permisję youtube.
Com, czyli będzie youtube.komenda. To jest nasza permisja wymagana. Czyli to będzie działać. Możemy dodać też coś takiego jak Boże, nie pamiętam, jak to się pisze. Nigdy tego nie używam, bo to jest bardzo zbędne. Description możemy dodać. To jest opis, czyli co komenda robi po wpisaniu tej komendy. Już jak używać. Pamiętajmy także o dodaniu. To jest jeden ze sposobów ogólnie na permisję. Są dwa sposoby. To na razie omówmy ten pierwszy. Możemy dodać teraz permission message. Message? Dobrze mówię? Dobrze. Ja szczerze mówiąc nie używałem nigdy tego sposobu, bo jest dla mnie bardzo dziwny, dziki i po prostu tamten ma wiele więcej możliwości. Tutaj możecie tylko wpisać sobie na biało coś. Tam możecie kolorowo pisać, ale o tym to jeszcze powiem w następnym odcinku. W tym odcinku jeszcze dodajmy sobie tutaj właśnie opis do tej, znaczy przeciwieństwo permisji, czyli co ma nam pisać, jeżeli nie mamy permisji do tego. Nie masz dostępu do tej komendy. Przykładowo to. Trigger, oczywiście. Pamiętajcie, że jeżeli tutaj piszemy właściwie do samego tej osoby, która wpisze tą komendę. Po skopiowaniu tej komendy możemy wysyłać komendę także do wpiszmy sobie YouTube all. Wysyła to nam komendę do wszystkich. Tutaj zamiast send dajemy broadcast. Ktoś, kto prowadzi serwer, na pewno wie, co znaczy komenda broadcast. Broadcast i wtedy komenda jest wysyłana do całego serwera, lecz nie polecam tego robić. Polecam wysyłać senda automatycznie do wszystkich, ale to omówimy to omówimy w sumie zaraz. Ponieważ to przykładowo, kiedy robimy, nie wiem, jakieś puste linijki do czatu, że czyści nam czat i spami pustymi linijkami, czyli wtedy nam czyści czat, to wtedy nam bardzo spami w konsoli. Lepiej zrobić taki czat troszeczkę lepszy i wysyłanie komend nie do samego, nie same broadcast, tylko wysyłanie komendy do wszystkich graczy. Ale broadcast jest bardzo ciekawą komendą, bo można wysłać informację szybko, nie rozpisując się jakoś w kodzie, czyli przywitajcie się z YouTube. Dodajmy tutaj więcej tych kresek, żeby nam jakoś to ładnie wyglądało.
Ok. Teraz zapiszmy nasze ogólnie. Zapisujemy to. Minimalizujemy to, tu siedzę właśnie na TeamSpeaku. Przerzucamy nasz skrypt, czyli YouTube, ja wezmę tutaj, żeby nie. Aha, no tak, niech zamieni mi to. Przechodzimy do Minecrafta, wpisujemy sk reload YouTube, permissions message, czyli mamy problem z permissions message. Czy ja tam zapomniałem o dwukropku? Permissions message. Szczerze nigdy nie używałem tego. Permissions. Aha, tu dałem message. <laughs> Message powinniśmy dać. Mój błąd oczywiście. Zapisz. Nie, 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 nie. Plik, zapisz. Minimalizujemy, przerzucamy tu. SK reload i nie mamy błędu. Po wpisaniu ukośnik YouTube jest wiele lepszy design. Oczywiście pamiętajcie o dopasowaniu kolorków. Możecie to zdobyć z Kit Color, dam też linka w opisie do bardzo ciekawej listy kolorów. Tu macie właśnie kolory wszystkie. Tamten właśnie taki paragraf i numer oznacza kolory jaki, czyli przykładowo siema. Wtedy piszecie na złoto. Jakiś inny zmienicie, nie wiem, przykładowo na 0 piszecie na, o Jezu, <laughs> szary, ja mam standardowo szary czat. Dam sobie, o, na czarną. Czyli tak samo ustawiacie to w skrypcie, tam zmieniacie sobie. Do czego możemy jeszcze przejść? Co możemy jeszcze w sumie dodać? Możemy w sumie jeszcze dodać do naszej komendy jakieś wywoływanie dla danego gracza. Ale w sumie to jest bardziej skomplikowana rzecz, więc to myślę, że zrobimy w jakimś oddzielnym poradniku. Chciałbym też powiedzieć wam bardzo ciekawą informację, iż robię live'y. Live'y są. Będzie oczywiście link do live'ów, do mojego Twitcha, gdzie znajdziecie mnie często. Znaczy no nie często, teraz zaczyna się szkoła tak naprawdę, to będę o wiele mniej. Ale na pewno raz w tygodniu coś się pojawi albo na Twitchu lub na YouTubie dla was bezproblemowo. Dodajmy to jeszcze, iż robię takie coś, tego jakby, nie wiem, konkurs, ankietę, czy nie, w sumie to nie jest ankieta. Robię taki bęc, że każdy, kto chce jakiś skrypt, pisze do mnie i ja go wam napiszę.
Napiszę wam ten skrypt, jaki tam chcecie, więc piszcie do mnie w komentarzu, dajecie swoje jakieś dane, nie wiem, do Skype'a przykładowo. Ja tam jeszcze podam TeamSpeaka, gdzie mnie można bardzo często spotkać, bo praktycznie ciągle tu przesiaduję na TeamSpeaku, więc możecie mnie tam spotkać. Wbijacie, mówicie, że jest taka i taka sprawa, potrzebuję takiego i takiego skryptu. Pamiętajcie, nic wymagającego, tak? Nic wymagającego, bo jeżeli będzie coś wymagającego, w zamian chcę subskrypcję. Nie, no oczywiście, no w zamian coś tam się należy, jeżeli to będzie bardzo rozbudowany jakiś skrypt. Ale ja nie taki nie jestem, wiecie, dacie mi jakieś, polecicie mnie kolegom, powiecie, że o spoko, ktoś tam gościu. I oczywiście bez problemu wam napiszę skrypt. Ale jakieś takie podstawowe skrypty, ej weź napisz mi tutaj, nie wiem, komendę która wyświetla mi, że to i to i że mogę pisać to co jakiś czas tą komendę. Cooldowny właśnie, cooldowny to jest coś takiego, czym możemy sobie w sumie spowolnić ilość spamowania daną komendą. Co możemy w sumie dodać? Pamiętajmy, że jeszcze istnieje coś takiego jak aliases. Aliases, dwukropek i piszecie tak, przykładowo, dobrze ja to napisałem, szczerze mówiąc nie używam tego, bo jeżeli ja już robię coś, to już robię daną jedną komendę, po co mi jakieś głupie aliases? Nie w sumie głupie, no nieraz jest głupie. Tak, JT możemy sobie dać, możemy sobie dać U, możemy sobie dać w sumie ukośnik tube, możemy dać cokolwiek, tak? Tumę, tubę. Możemy dać cokolwiek, nasza komenda się i tak zapisze i będzie pod taką komendą. Nie dawajcie zbyt dużo aliases, bo to po prostu marnujecie sobie ilość dostępnych komend, więc macie o wiele mniej komend do wykorzystania, a każda komenda się przydaje. I teraz po wpisaniu, nie wiem, przykładowo JT, wyświetla nam hey YouTube, tube też, o Jezu, tube, a nie IUB jakieś, tube też, U też, więc tak to działa. To jest jakiś taki podstawowy skrypt. Myślę, że to chyba w sumie z podstaw to na tyle. W następnym odcinku postaram się was zapoznać z takimi już większymi rzeczami, czyli po kolei będziemy starać się opisywać wszystko z naszej dokumentacji, czyli przechodząc do efektów, po kolei będę starał się na odcinku opisywać kilka takich rzeczy z tych efektów i mówić wam, jakie to ma wykorzystanie, jak do tego pisać coś, jak z tego stworzyć jakiś fajny skrypt, czy cokolwiek. No ogólnie przekażę wam informację na przykład co znaczy on brew, co z tym robić w ogóle, on drop, on edit book, on craft. Przekażę wam dane informacje, czyli wyjaśnię, na czym to polega, jak to wykorzystać i w ogóle.
To chyba w sumie na tyle w tym odcinku. Zapraszam do śledzenia tej serii, bo będzie bardzo ciekawa. Możecie się sporo nauczyć z tego, jakichś tam podstaw skryptów i zachęcam do poznawania nowych języków. To nie jest język, to jest w sumie taki dodatkowy dodatek język, to jest bardzo łatwy język. Zachęcam w ogóle do uczenia się języków, czy to HTML, czy to Java, czy to skryptu, chociaż w sumie to nie jest język. Ale zapraszam, bo to jest fajnie, fajnie nieraz coś zrobić samemu i ogólnie jest super, jak się coś tam wykona fajnie samemu, a nie jakiegoś plagiata się skrypty z neta zerżnie i wiecie, i jest kozak, bo mamy to z neta. Lepiej zrobić to samemu. Zapraszam, tak jak jeszcze raz powtórzę, zapraszam do śledzenia serii i yo, na razie, żegnamy się. Pół. Widzimy się oczywiście w następnym odcinku.
I can't stop.